Kochani, runiczne miejsce mocy MiMeRuna. Witam w środę, 5 lutego 2025 na runie dnia. Cieszę się, że jesteś. Sprawdzimy energie, jakie będą nam towarzyszyły w tą środę. Niech ten przekaz będzie bez szkody i zrozumiały dla Ciebie, a mnie niech przepełnia miłość. Niech Archanioł Michał, Archanioły Zarchai, aniołowie, przewodnicy duchowi będą ze mną podczas tego przekazu, podczas tej runy dnia. I patrzymy sobie, co dzisiaj runy chcą na tą środę nam przekazać, kochani. Co te runy chcą przekazać nam na dziś. Patrzymy. Jaka runa na dziś, na środę, na 5 lutego 2025. Myślę o promocji, kochani. I tak myślę, że może kto do dziś do godziny 12 w nocy, do 24 od rana ma ochotę zapytać runy o cokolwiek, to każde czytanie albo pytanie, tak, odpowiedź na pytanie, ale takie nie bardzo złożone, tylko takie krótkie pytania, kochani. Myślę, że dziś taka promocja po 10 zł. Jeżeli masz naprawdę dylemat, chcesz się dowiedzieć, szukasz podpowiedzi, to zapraszam. Dzisiaj cały dzień do godziny 24. Jeżeli wyślesz zapytanie, to kwota 10 zł, kochani. Można na konto, numer konta w opisie na kanale albo blikiem na numer telefonu 786 474 845, a pytanie na maila mimeruna@wp.pl. Zapraszam serdecznie. I patrzymy. Piąty. Piąty.
Naudis. No dzisiaj troszeczkę taka energia, która no, będzie taką energią ograniczającą nas. Może będziemy musieli robić to, co będzie trzeba, a nie to, co sobie zaplanowaliśmy. Być może tutaj właśnie jakieś przeszkody w tych naszych działaniach będą. Może coś nam nie do końca się tak udać, jakbyśmy sobie zaplanowali, więc może też nie do końca zabierajmy się za wszystko dzisiaj. Jest też taki może niekoniecznie dobrze w uczuciach, może jakieś potyczki, może jakieś tutaj przekomarzania, jakieś kryzysy mogą się pojawić. No, energia taka, która wskazuje bardziej na cierpliwość, na to, że pewne rzeczy będzie trzeba w danym momencie jakby podejmować inne działania niż to, co sobie obraliśmy, tak? A więc będą tutaj jakieś przeszkody, jakieś trudności. Ale jakby najważniejsze, kochani, jest to, że jakby te przeszkody też mają czegoś nauczyć, coś pokazać, tak zmotywować nas też do czegoś, może do intensywniejszego myślenia, do innego myślenia, do innego spojrzenia na daną sprawę. Wszystko będzie szło dobrym trybem i pamiętajmy, że wszystko ma swój czas i należałoby się uzbroić w cierpliwość, tak, jeżeli jakieś sytuacje takie się pojawią, bo to też są dla nas lekcje, tak, żebyśmy zaczęli myśleć, żebyśmy zaczęli szukać tych nowych rozwiązań w danej sytuacji. No, może być też tak, że ktoś się dowie o zdradzie, ktoś się dowie, że druga osoba chce się rozstać. No, może być tutaj takie trochę strapienie, możemy być w potrzebie. Może być też tak po prostu, nie musi to być nic drastycznego, może być po prostu tak, że będziemy mieli takie poczucie robienia uników, nie będzie nam się chciało za coś wziąć, może coś, co zaplanowaliśmy, będziemy szukać wykrętu i będziemy chodzić z kąta w kąt i nie będzie nam się chciało za to wziąć. Ale energia podpowiada, że jeżeli troszeczkę się tam zmusimy i narzucimy sobie trochę tej woli, no to poczujemy przypływ sił i będziemy później zadowoleni, że po prostu się troszeczkę zmobilizowaliśmy i że podjęliśmy się tego. Bo może to jest coś, co Do czego już podchodziłeś i to gdzieś tam gdzieś cię męczy, nie jest to tam czymś takim super fajnym i tak dlatego ten opór przed tym, żeby się tym zająć. Też może być tak, że po prostu będzie trzeba przeczekać tak, na odpowiedni moment, odpowiedni czas. Energie tutaj mówią, żeby być ostrożnym też w jakiejś kwestii, cokolwiek by to nie było, tak, żeby przemyśleć pewne rzeczy, zanim coś zrobimy. Też tutaj, że może właśnie nie robić czegoś na siłę, lepiej się uzbroić w cierpliwość i poczekać na bardziej sprzyjający moment, nie? Może być tak, że przyjdzie jakieś wsparcie z zewnątrz, jeżeli będziemy tego potrzebować. Może być też, bo Naudis też mówi, jeżeli on nam może też mówić o zakończeniu czegoś, jakiejś kłótni, sporu też. Także zaraz sobie dopowiemy, kochani, bo może być po prostu dzisiaj brak wiary w to, że nadejdą lepsze dni, jeżeli jesteś w trudniejszej sytuacji albo jest jakiś konflikt. Możesz być bardziej podatny dzisiaj na zranienia, możesz czuć taką bezradność, może być spadek sił po prostu, energii witalnych, może tutaj okoliczności zewnętrzne właśnie zmuszą, że będzie trzeba zachować cierpliwość i odczekać z pewnymi rzeczami. Może być tak, że będziesz musiał przełożyć jakiś wyjazd albo no jakby coś tutaj nie pójdzie tak jak powinno, tak? I żeby się nie frustrować, tak? Tylko żeby poszukać nowych rozwiązań do tych sytuacji, że to jest na pewno jakieś wyjście z tej sytuacji się znajdzie i trzeba tutaj ruszyć, kochani, tak, żeby przemyśleć pewne rzeczy, a nie być w tej nerwowości, też, żeby do danej sprawy tak usilnie nie poszukiwać tych rozwiązań, po prostu zastanowić się, przemyśleć, bo jeżeli będzie za bardzo coś też i za bardzo będziesz się skupiał na tym problemie, no to też tutaj taki Myśli będą jedna za drugą i to też do niczego dobrego nie doprowadzi, więc ze spokojem wiemy, że ta energia jest taka i że może tu być, mogą być też i obmowy, i takie utarczki słowne z partnerem. No to może będziemy widzieć tutaj wroga z jakiegoś powodu w partnerze, w mężu, żonie, bo może tutaj właśnie dowiemy się jakichś spraw, rzeczy. No to tutaj ta nerwowość, trzeba by było nad tym zapanować, kochani. Uważajmy dla osób, które szukają pracy, na nowe propozycje pracy. Należałoby je naprawdę dobrze rozważyć, zastanowić się. Też tutaj no taka energia, tak jak mówiłam, która ważny jest tutaj dzisiaj spryt, ważna jest ta mądrość nasza, żeby właśnie poszukać tych nowych rozwiązań, żeby podejść w mądry sposób do pewnych rzeczy. Też ważne jest to doświadczenie w takich trudnych sytuacjach, żeby nie dać się ponieść tak tym nerwom, frustracji. Właśnie no, jest tu niepomyślność jakaś, coś może się nie udać i będzie trzeba szukać tych nowych rozwiązań, ale one tylko nauczą nas tak dobrych rzeczy, a na pewno <laughs> zmuszą do myślenia, zastanowienia się i szukania pomysłów, tylko nie z taką nerwowością i nie za wszelką cenę, tak? Tutaj ostrożność, tutaj cierpliwość, tu takie spokojniejsze podejście, a znajdzie się wyjście z sytuacji. Jeżeli jedna droga jest zamknięta, no to trzeba poszukać drugiej. Poprzez to właśnie wiele osób i odkrywało jakieś nowe drogi, więc tutaj ten dzień poprzez właśnie to, żeby być spokojnym, cierpliwym i podchodzić do tego problemu z takim zrozumieniem, że to jest lekcja, że macie czegoś nauczyć, no możesz poprzez to wzrosnąć, bo znajdziesz rozwiązanie w jakiejś trudnej sytuacji i na przyszłość już jak się znajdziesz w podobnej, no to sobie świetnie poradzisz, więc po prostu taki trudniejszy dzień, trudniejsza energia właśnie tego rozpalenia ognia w sobie, takich ograniczeń troszeczkę, ale jak się przymusimy, kochani, to pójdzie, tylko nie wszystko od razu.
Te ograniczenia mogą dotyczyć, kochani, jakichś spraw związanych z domem, z członkami rodziny. Coś w zatrzymaniu się pokazało. Nie w zatrzymaniu, tu jest <clears throat> pokazuje się tak. Kieruj się intuicją. Ona będzie ci bardzo podpowiadała. Jakieś wiadomości. Być może ty czekasz na jakieś wiadomości dotyczące rodziny, spraw spadkowych, majątkowych, rozwodowych, tutaj albo dotyczących członków rodziny, dzieci, spraw związanych z dziećmi, mieszkanie, dom. To tutaj jakieś informacje przychodzą i Naut jest w tym przypadku, jeżeli dołożyłam, bo dla niektórych tak może być, kochani, bo dla innych może po prostu być ta energia w ten sposób, a dla innych też może się zadziać, kochani, że poczucie ulgi przychodzi. Jest tutaj zakończenie czegoś, zakończenie jakiegoś trudnego czasu poprzez otrzymanie informacji dotyczącej tych spraw rodzinnych. Isa na końcu nam mówi o odcięciu, o zamknięciu, że ty będziesz tutaj wchodzić tak jakby w nowy etap życia i po tym czasie po prostu będziesz tutaj zamykać ten okres wzrastania. I to jeszcze te przeszkody mogą być związane ze sprawami domowymi, rodzinnymi, spadkowymi, sprawami związanymi z dziećmi. I tu jeszcze jakieś informacje. Jest to na pewno znak, który zamyka, ona jest nam na końcu, tak? Ona przygotowuje, energia mówi o tym, że my się przygotowujemy do startu w nowe życie po jakichś trudnych perypetiach. Ona będzie nas odcinać, tak? Od tego, co trudne, od tego, co było, żebyśmy mogli skupić się i warto, tutaj energia podpowiada, żeby warto dzisiaj zatrzymać się troszeczkę, zeszklić, skupić, przemyśleć, tak, zniszczyć jakieś destrukcyjne doświadczenia i zacząć żyć, nie trzymać się starych przyzwyczajeń, starych schematów, też ciągłych podpowiedzi, żeby nie oczekiwać. I te przeszkody, te trudności to są też myśli w twojej głowie dotyczące jakiejś sprawy, dotyczącej jakby twojego domu. Być może, że ta sprawa już też jakiś dłużej toczy. Więc energie tutaj mówią, że ta sprawa tak jakby Będzie zaprzątać ci głowę, a przez to, że ty cały czas tą sprawę tak jakby maglujesz, ciągle jest na tapecie sprawa albo spadkowe, jakieś sprawy niepodomykane, to to prowadzi do takiego chaosu w twojej głowie, to są obawy, lęki, tak? I tutaj trzeba by było to zostawić jakby, bo te myśli kłębią się i jakby blokują i jakby robienie kroków naprzód, tak? I tutaj może być tak, że jeżeli ty tutaj porzucisz jakieś stare schematy, poszukasz jakichś nowych rozwiązań w tej sprawie, bo być może poszukasz jakichś informacji, zasięgniesz jakichś informacji w sprawach spadkowych, w sprawach rozwodowych, w sprawach dotyczących dzieci, cokolwiek by nie było, domu, mieszkania, zakupu, zamiany, to tutaj, bo ty może postępujesz schematycznie, zresztą cały czas te sprawy są w tobie, no bo one się dzieją, więc ty tutaj usilnie będziesz szukać jakichś rozwiązań, jakichś tutaj możliwości. Ale to uda się poprzez zmianę podejście, nie postępowanie schematycznie, tylko poszukanie czegoś, nowych rozwiązań, poszukanie może kontaktów, informacji z ludźmi, którzy mogą ci w tej sprawie pomóc, którzy mogą ci podpowiedzieć. Może warto się z kimś tutaj porozmawiać. No są tu problemy ze zdobyciem informacji. Może myślisz, żeby gdzieś zadzwonić właśnie dotyczące sprawy tutaj tych domowych, rodzinnych, spadkowych. A tu jest problem. Tu jest problem ze zdobyciem jakichś informacji. Tutaj jest problem. Albo jeżeli, no warto przemyśleć. Warto przemyśleć, zastanowić się, poszukać nowych rozwiązań, o czym mówi Naudis i Ansus tutaj przy Odali. Poszukać informacji albo możliwości rozwiązania tej sytuacji. Czyli może poszukać znajomości, że ktoś gdzieś pracuje, ma możliwość jakby innym obiegiem dowiedzieć się czegoś, albo no tutaj trzeba poszukać nowego rozwiązania, jeśli dotyczy tych spraw rodzinnych, majątkowych, spadkowych, żeby pozyskać jakieś informacje, bo masz trudności pozyskać te informacje. Masz trudności, dlatego coś jest tutaj w takim zatrzymaniu. A trzeba by było właśnie tutaj zupełnie inaczej spojrzeć na to, zupełnie z innej strony i poszukać tych informacji, zasięgnąć tutaj porady. Tak, taka informacja. Stąd ta nerwowość, stąd tyle myśli i skupianie się ciągle na tych sprawach, co gdzieś zakłóca takie codzienne, normalne funkcjonowanie. No, taka energia. Być może będziesz gdzieś dzwonił w tej sprawie i będzie trudność, to może właśnie spróbować poszukać rozwiązania, jakby pozyskania tej informacji w inny sposób. Tak? Taki przekaz tutaj, kochani, dla nas na dziś. Tak tutaj się pokazało. To dotyczy spraw rodziny, domu, mieszkania, spraw spadkowych, może rozwodowych, korozwodowych, majątkowych, z dziećmi. Tutaj ostrożność, szukanie nowych rozwiązań, kochani, informacji. Bo może schematycznie postępujesz, ciągle tak samo. Ciągle może wyzwaniasz do tej samej osoby, a może warto ktoś może z przyszłości będzie umiał ci podpowiedzieć, znajdzie jakiś inny, podpowie coś. Nowy świt. Najgorsze jest już za tobą, a pozytywne nowe doświadczenia są na horyzoncie. No i może tu się coś uda, kochani, rozjaśnić. Ale warto się zastanowić, przemyśleć nad tym rozwiązaniem nowym. Dać sobie chwilę dzisiaj przemyśleć, zastanowić się, a nie popadać w nerwowość, bo w ciszy przyjdzie rozwiązanie. Porzucam stare wzorce, teraz otwieram się na sukces z pełnym zaufaniem. No właśnie, tutaj żeby nie postępować schematycznie, tak jak zawsze, tylko poszukać nowej drogi, nowego rozwiązania, troszeczkę inaczej. A może się uda pozyskać informacje i odciąć się od tego, co negatywne, trudne, bo jak zakończysz sprawę, to z automatu się szczyszcza, robi się pole do nowych rzeczy i jakby będziesz bardziej otwarty na nowe. Wszystkiego co najlepsze, kochani. MiMeRuna.